W ramach badania Barometr Providenta zadaliśmy Polakom pytanie odnośnie tego, ile wydadzą na święta wielkanocne. W tym roku święta będą nas kosztować średnio 600 zł. Jest to kwota 64 zł wyższa niż w roku poprzednim. Teoretycznie niedużo wyższa, niemniej gdy zadaliśmy pytanie o oszczędności i o podchodzenie do wydatków na święta, okazuje się, że zdecydowanie bardziej rozsądnie planujemy wydatki na święta. I tutaj 70% badanych mówi o tym, że będzie musiało ograniczyć zakupy świąteczne. Część osób będzie kupowało świąteczne, tańsze zamienniki tych samych produktów. Pozostałe osoby twierdzą, że zrobią po prostu bardziej oszczędne święta i z części produktów zrezygnują w ogóle. Jest to też w sumie dobry trend, bo pamiętajmy o tym, że w trakcie świąt dużo jedzenia się po prostu marnuje, więc teraz z większym rozsądkiem będziemy podchodzić do zakupów, do gotowania, do tego, żebyśmy przygotowali te święta w taki sposób bardziej ekonomiczny i bardziej rozsądny. No oczywiście jest to związane z inflacją. Ceny rosną, w związku z tym, gdybyśmy chcieli robić święta dokładnie takie same jak w latach poprzednich, kosztowałyby one nas zdecydowanie więcej. Jeśli chodzi o grupy wiekowe, to najwięcej na święta wydadzą osoby pomiędzy 35 a 44 rokiem życia. Wynika to szczególnie z tego, że te osoby spędzają święta w większym gronie, zapraszają większe grono osób do siebie. Są to te święta takie rodzinne, bardziej czasami z przyjaciółmi spędzane, więc generalnie z tym są związane te większe wydatki. Panowie deklarują, że na święta wydadzą więcej, bo 690 zł średnio. Panie mówią, że podejdą do świąt bardziej rozsądnie, ekonomicznie i planują wydać na święta około 500 zł. Już tradycyjnie zadaliśmy pytanie odnośnie tego, jakie zwyczaje świąteczne są dla nas ważne i co chcemy widzieć na wielkanocnym stole. Więc oczywiście tutaj najpopularniejsze są jajka, pisanki, więc ponad 80% badanych mówi o tym, że na ich stole zagoszczą właśnie jajka. Druga w kolejności jest biała kiełbasa. No i w tym roku żurek wygrywa z barszczem białym, jest na trzecim miejscu, na trzeciej pozycji.